Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Ten filmik akurat nie wiem, kiedy on tam będzie udostępniony, bo my tak nie udostępniamy jedno po drugim, tylko tak czasami tam gdzieś na półce przeleży i tak dalej. W każdym razie ja go w tej chwili te słowa wypowiadam 7 października. A 7 października to jest data bardzo taka znamienna, mianowicie to jest nie tylko święto Matki Bożej Różańcowej, ale dlaczego to święto powstało? Ponieważ jest to rocznica jednej z największych wiktorii świata chrześcijańskiego, bitwy pod Lepanto. O, bitwa pod Lepanto miała miejsce właśnie 7 października roku pańskiego 1571. I dlatego właśnie ustanowiono święto Matki Bożej Różańcowej. A to jest taki tytułem wstępu. No i teraz ktoś by powiedział na przykład, że mówi się o największych wydarzeniach, największych bitwach, zwycięstwach, prawda? I jednym z takich najwspanialszych zwycięstw chrześcijan, chrześcijańskiej Europy, uwaga, to jest bitwa pod Lepanto. Błąd! Nie to jest, tylko jest. Jest bitwa pod Lepanto. Takim wydarzeniem, jednym z największych historycznych wydarzeń, czynów zbrojnych świata chrześcijańskiego jest bitwa pod Lepanto. Nie to jest. To jest byłoby tak, byłoby, gdyby się chciało powiedzieć na przykład bitwa pod Lepanto, no, to jest wielkie wydarzenie. To jest wielkie wydarzenie. Ale nie to jest wielkim wydarzeniem. Nie. Jest wielkim wydarzeniem, albo to jest wielkie wydarzenie. I tego porządku, tej zgody pewnej, takiej właściwej, się zawsze trzymajmy.